Witam ponownie. Dzisiaj przygotuję pyszne ciasto ze śmietaną i delicjami. W moich przepisach nazywa się śmietanowiec z delicjami. Zapraszam. Podstawą jest biszkopt, który upiekłam według przepisu, do którego link jest powyżej, z czterech jajek, zmniejszając oczywiście proporcjonalnie wszystkie składniki. Wykorzystałam do tego formę o wymiarach trzydzieści cztery na dwadzieścia cztery, dlatego że jest otwierana. Aby przystąpić do dalszej części przygotowywania ciasta, potrzebujemy galaretki. Ja zmieszałam tutaj dwie, jedną cytrynową, jedną pomarańczową, pięćset mililitrów wrzątku, no i naczynie, w którym będziemy mieszać. Zaczynam od przygotowania galaretki, ponieważ musi wystygnąć. Wykorzystuję do tego dwa rodzaje galaretek. Cytrynową po to, żeby uzyskać troszeczkę kwaśniejszy smak, natomiast pomarańczową po to, żeby zachować kolor. Galaretkę pozostawiam do wystygnięcia. Biszkopt mamy wystudzony. Przygotowałam dwieście osiemdziesiąt gramów dżemu brzoskwiniowego, który wyłożymy na biszkopt i równomiernie rozsmarujemy. Biszkopt posmarowany dżemem będzie bardziej wilgotny. Przejdziemy do przygotowania masy śmietanowej. Przygotowałam siedemset mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej schłodzonej, dwie łyżki cukru pudru. Śmietankę ubijamy, aż będzie sztywna.
Śmietanka jest ubita. Galaretka w tym czasie wystygła. Będę dodawać po troszeczku do śmietany galaretkę i mieszać, żeby nie powstały grudki. Po zrobieniu masy śmietanowej wyłożymy ją na wcześniej przygotowany biszkopt. Delikatnie, powoli dodajemy. Masa śmietanowa jest przygotowana. Wykładamy na ciasto. Rozkładamy równomiernie. Przygotowałam dwadzieścia cztery ciastka z galaretką o smaku pomarańczowym. Na masę śmietanową wykładamy delicję. Delikatnie wciskamy. Tak przygotowane ciasto wstawiamy do lodówki do całkowitego zastygnięcia. Myślę, że tak na około pół godzinki wystarczy. W tym czasie przygotujemy galaretki, które są potrzebne, żeby zalać ciastka. No to do lodówki. Kiedy ciasto zastyga w lodówce, rozpuścimy galaretki. Przygotowałam trzy pomarańczowe. Rozpuszczamy w takiej ilości wody zgodnie z opisem na opakowaniu, czyli półtora litra wrzątku. Rozpuszczamy. Rozpuszczone galaretki pozostawiamy do stygnięcia, później wkładamy do lodówki i dopiero jak zaczną się ścinać, będziemy wylewać na ciasto. Ciasto zastygło, galaretka już zaczęła tężeć. Wylewamy na wierzch.
Rozprowadzamy równomiernie. Wstawiamy do lodówki do całkowitego stężenia. Następnie zobaczymy, jak ciasto wygląda po przekrojeniu. Nie powiedziałam przy biszkopcie, że można własnoręcznie biszkopt pieczony zamienić na biszkopty kupione. Wtedy będzie to ciasto bez pieczenia. Myślę, że ciasto już zastygło, stało około dwóch godzin w lodówce. Zobaczymy, jak wygląda. Teraz śmietanowca pokroimy tak, aby cięcia były pomiędzy ciastkami. Tak wygląda w przekroju. Biszkopt, widać troszkę dżem, masa śmietanowa, a na wierzchu ciastko polane galaretką. Wcześniej ukroiłam pomiędzy delicjami, a teraz ukroję w połowie delicji, żeby zobaczyć, jak fajnie wygląda po przekrojeniu. Musi być bardzo ostry nóż. Zobaczymy jeden kawałeczek, jak to wygląda. W przekroju wygląda super. Biszkopt, dżem, masa śmietanowa, ładnie w przekroju wygląda delicja i galaretka.